Tak, słucham?
Dzień dobry.
A, dzień dobry.
Dodzwoniłem się na policję, czy się dodzwoniłem?
Kurwa, czekaj, bo mi coś wyjebało w przeglądarce. Jesteś? Halo?
Halo, halo? Co się dzieje? W ogóle z kim rozmawiam?
Słuchaj, potrzeba 2,5 tysiąca na jutro. Zamknij pizdę, cioto.
Czemu nie znamy?
2,5 tysiąca na jutro masz mi w zębach pod klatkę przynieść.
A ty chyba, kurwa, synku, nie wiesz, z kim rozmawiasz.
No, ja wiem, z kim rozmawiam, z jebanym patusem, łeb ci rozpierdolę, jak cię spotkam, skurwysynu na ulicy. 2,5 tysiąca jutro pod klatkę.
Dobra, ziomi, zaraz, kurwa, ogarnę twój numer, zaraz ci wpierdolę, zobaczysz, kurwa, przyjadę tam z ekipą, kurwa, z
Adres ci podać?
Dobra.
Górnego Śląska, to inaczej pogadamy, kozaku.
No pewnie. Mhm.
Kurwa.
I twój stary matkę za noga wyciągnie do przedpokoju, celu jebany.
Z Jorkiem przyjedziesz?
Weź tam, kurwa, kolegów spod biurka wyciągnij i zamknij mordę,
Jesteś?
Ty właśnie, a jak ty masz na imię w ogóle, cwelu ty jebany, co?
kurwa. W ogóle kim ty, kurwa, jesteś?
Zamknij pizdę, frajerze z policji jebany.
Kim ty, kurwa, jesteś?
Rozjebałeś się na policji, teraz 2,5 tysiąca w zębach przyniesiesz, cwelu. Rozjebałeś ziomeczka.
Rozjebała się na policji twoja mama, kurwa, z komisarzem, szmato.
Słuchaj, frajerze, rozjebał to ci stary dzban na głowie na komunii, frajerze, to się koło klęcznika wyjebałeś.
Kurwa, kim jesteś, powiedz. W ogóle wiesz, do kogo mówisz?
Jakiego... Do twojej matki, frajerze, Mateusz, kurwa, frajerze?
Do twojej matki, kurwa.
Bo jesteś brudasem jebanym.
Dobra, ziomuś, dawaj, kurwa, zaraz na księcia, to inaczej pogadamy, kurwa.
Słuchaj, ja paruwo. Za 10 minut jestem pod twoim domem.
Dawaj na księcia, szmato.
Za 10 minut jestem pod twoim domem z wersalką, ty do niej wchodzisz i cię do jeziora wjebie, frajerze.
Weź, bo ci, kurwa, impulsy uciekają. Weź, zamknij ryj.
Zamknij pizdę, łonowcu jebany, frajerze.
Kurwa, kim jesteś, powiedz.
2,5 tysiąca. Jesteś syfem jebanym, jebie ci z mordy taką kurwa spoconą girą, cwelu.
Taka odwaga, kurwa, przez telefon, tak?
Zamknij pizdę, gdzie syry pchasz, frajerze?
Twój stary też taki, kurwa, był, cwelu.
A odpierdol się od niego ojca, ty cwelu jebany, kurwa.
No, twój stary był właśnie, był, bo nie żyje, na grób mu mogę nasrać, cwelu.
Ej, dobra, weź mi daj twojego tatę do telefonu, bo kurwa z tobą się nie da rozmawiać.
No.
Ty daj mi tatę do telefonu, a z grobu go nie odkopiesz, frajerze, martwy jest, frajerze, ty jebany kondonie. Twój stary nie żyje, czaj.
Twój stary jest martwy?
Twój stary nie żyje, cwelu.
I schowałeś go w kondonie?
Twój stary zmarł, rozumiesz? Nie ma go, jest w grobie, nie żyje. A życzę twojemu staremu, żeby wyszedł z domu i żeby go polonez pierdolnął, żebyś nie żył, frajerze.
Ale chodzi mi o twojego starego. Ej, produkują takie wielkie kondony, że twój stary się pochował w kondonie, a?
Zamknij pizdę. Ta? A to prawda, że masz takie wielkie kondomy, że ci stary w nie kanapki do szkoły pakował, cwelu jebany?
Dokładnie, które tobie sprzedawałem, cwelu.
Sprzedałem to twojej matce halówki dziurawe, cwelu, to całą zimę w nich biegałeś.
Dobra, kurwa, powiedz mi, kim jesteś, bo mi się paszki pocą.
Tak? Chcesz wiedzieć, kim ja jestem, to zaraz ci dam z kimś rozmawiać. Poczekaj tutaj sekundę.
Sekundę celu. Kurwa.
A kurwa, w ogóle wiesz ty, ogarnij tam, kurwa, swoją dzieciarnię, kurwa, bo słyszę jakiś debili w tle.
O, dobra. A zamkniesz dupę. Bo ci cwelu napierdolę, posłuchaj mnie teraz. Idę do ciebie i masz mi pieniądze 2,5 tysiąca w zębach przynieść, bo inaczej masz łeb rozjebany, kurwa.
<laughs> O kurwa, serio, nie wiesz, z kim rozmawiasz.
Czaisz? Czy to jest dla ciebie jakieś, kurwa, ułomne psychicznie? Zamknij dupę, skurwysynu.
Nie wiesz, z kim rozmawiasz. Dawaj, kurwa, cwelu.
No, to zaraz będziemy wiedzieli, jak cię do lasu wywieziemy i cię rozbierzemy, a twoją matkę kolej z hifem wyrucha, kurwa, w przedpokoju, skurwysynu.
Ostatnia osoba, która mi tak groziła, kurwa, właśnie skończyła w podobnym stylu.
No, ostatnia osoba... <laughs> Wejdę do ciebie do domu z drzwiami, czaisz?
Dobra, ziemuś, kurwa, powiedz serio, gdzie mieszkasz, kurwa, i czemu do mnie dzwonisz?
No dobra. Czemu do ciebie dzwonię? Bo masz 2,5 tysiąca mi w zębach przynieść, rozumiesz? Zostałeś naliczony, kurwa.
Kurwa, 2,5 tysiąca to ci wepchnę, kurwa, w dupsko i wyciągnę przez gardło.
Dobra, ale zamknij pizdę, skurwysynu, bo zaraz się tam pojedziemy do ciebie i ci łeb rozpierdolimy. Jeden, drugi, trzeci, czwarty i chuj. Do czaszki ci nasram.
To musisz być, kurwa, w chuj groźny, jak 2,5 tysiąca ode mnie żądasz, jeżeli, kurwa, nawet nie wiesz, kim jestem.
Ja pierdolę. Ja nie wiem, kim ty jesteś, Mateuszu. Zaraz możesz... <laughs> Okej, dobra.
Jaki, kurwa, Mateuszu cwelu? Po pierwsze Robert, po drugie i tak masz pierdol, po czwarte będziesz srał zębami, cwelu.
Zamknij pizdę, skurwysynu. <laughs> Dobra, dobra, ty. To ja zaraz tam do ciebie podjadę z kolegami, okej?
Z kolegami.
Tak, bo ja jestem ciotą jebaną i nie umiem się sam bić, będę się kolegami zasłonił.
<laughs> Dobra.
Gacu ci napierdolę.
Ale nie chodzi mi o to, że z kolegami, tylko po prostu, że nawet nie wiesz, gdzie podjedziesz. Polecam ci powiedzieć, gdzie podjedziesz, to wtedy może się wystraszę, co?
Spoko, a zamkniesz pizdę?
Ha, ale kurwa, zjebany jesteś jak kurwa lato z radiem, na chuj. Nawet mój pies się śmieje, kurwa.
O, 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 no spoko.
Rottweiler, który ci odgryzie jaja, szmato.
No to dobra, no to tam podbijamy do ciebie, elo.
A cipa.
Ej, kup ty to możesz powiedzieć, masz talka przecież, kurwa, ty debilu.
A, wypierdalaj woltyżerko jebana, ty w dupę zajebany kurwa cwelu. Ty brudasie rozjebany.
O, widzę, że kurwa kolegów z przedszkola zawołałeś.
Jak cię złapię kurwa, to ci spierdolę pówę z tarasu na łeb, skurwysynu.
W chuj, nie naprawdę. Ostatnio kurwa cwelu wyszedłem z służby z wojska, więc kurwa możesz zamknąć ryj, bo
Wykrwawisz się, brudasie.
O.
kurwa przyjadę z kolegami ci w kurwa wpierdolę. Koledzy ze służby zawsze kurwa pomogą.
Ty z wojska, a twój stary z więzienia, brudasie jebany. Robert Konieczny, ty kurwa brudasie, uważaj gdzie idziesz na ulicy, a jak twoja matka będzie wracać z pracy, to ktoś ją może wyruchać i jej wjebać kosę pod żebro. Brudasie jebany.
Robertów jest dużo kurwa na świecie, więc szczym ryj kurwa cwelu
Konieczny, kurwa, konieczny, debilu. Twoja matka dostanie kosę, jak będzie wracała z pracy, przysięgam ci to.
pierdolę cwelu.
Zrobię ci z życia piekło, skurwysynu.
Ha! Ale ci kurwa z dzieci zrobi piekło szmato, będą małymi kurwa diabełkami, jak ich odgrę ze skóry i wpierdolę do rzeki.
Czaj. Ty masz na nazwisko Konieczny, a koniecznie to twoja matka kosę w żebro dostanie, frajerze. Koniecznie to twojemu staremu mordę przekopiemy. Jak twojego starego złapię, to mu halówkami całe żebra przekopię, będą na niego śliwa wołać, cwelu.
A koniak to cały twój stary wypił przed Wigilią, skurwysynu.
Dobra, dawaj na Muay Thai. Wyjdź kurwa za ogródek.
Ho, ho, ho.
Co tam się kurwa dzieje? Co to za gangbang?
A!
Ej, koleś, a
Kurwa,
<laughs> Jaki
zamknąłbyś pizdę, takie
tego bigla, proszę.
koleś, jaki idiota, jaki idiota.
propozycje dla ciebie. Weź się nie ośmieszaj już, Muay Thai.
Możesz kurwa powtórzyć, bo tam słyszałem jakiś, nie wiem, dzieciaków kurwa z tła.
Jaki idiota.